Katarzyna Dominik. Brewiarz dziewczyny z sąsiedztwa. Wiersz pochodzi z tomiku W Getsemani wszystko się zaczęło. Ty, który znasz moje imię, błogosławię każdą igłę wbitą w posiniaczone ciało, które umiera, kiedy tylko otwieram oczy, szukając czułości nieba przed świtem. Jestem wdzięczna za tęsknotę, nie dającą zamknąć się w słowie, za odbicie siebie w oczach matki upadającej pod ciężarem diagnoz. Krzyżu mój, dziękuję za krew na poduszce i padaczkę o północy, za morfinę, kardiomiopatię, paraliż, kiedyś jednej, teraz obu rąk, i za synokrom oraz za to, że dziś tu, jutro tylko ty wiesz gdzie. Usiądę pod kaskadą rurek tak licznych jak gwiazdy, które oddalają ode mnie odziedziczoną śmierć, pompując płuca. Czytał Czarek Papaj.